Cześć, dzień dobry, Damian Śmigielski, Moto pod prąd. Z lekkim poślizgiem, ale już jestem. Pierwszy materiał wideo stworzony specjalnie dla portalu Moto pod prąd i tak się ciekawie składa, że ten poślizg, który był związany z poprzednim modelem Volvo, zaowocował tym, że znowu jestem za kierownicą Volvo. Tym razem jest to model XC60, nowość, no już nie taka nowość, ale jednak jeszcze tych samochodów dużo na rynku nie ma i niewiele osób miało szansę nimi pojeździć. Jeżdżę w tej chwili samochodem z silnikiem diesla o mocy 235 koni. Niedawno jeździłem wersją T6 z silnikiem benzynowym. Wydaje mi się, że ten samochód będzie jednak częściej wybierany z silnikiem diesla, chociaż jak wiecie, Volvo powiedziało, że kończy z rozwojem jednostek dieslowskich, będzie się skupiało na benzynach i napędzie hybrydowym, ale jeszcze przez jakiś czas możecie kupować Volvo z silnikami diesla. Ten samochód z tym silnikiem pali niewiele paliwa. Ja przejechałem już 60 km, zużycie paliwa średnie na tym dystansie 7,6 litra. Było trochę stania w korkach, trochę jazdy pod miastem. Uważam, że to jest bardzo przyzwoity wynik. Samochód jest bardzo komfortowy, pomimo tego, że mam 20-calowe felgi w tym aucie, ale mam też pneumatyczne zawieszenie, które bardzo podnosi komfort. Oczywiście są niezwykle komfortowe fotele, które dodatkowo z przodu mają wentylację, przez co komfort jazdy jest bardzo wysoki. No cóż, wszystko tutaj w tym samochodzie stoi na najwyższym poziomie. Jest to auto trochę mniejsze od XC90, co nie znaczy, że jest gorsze, a nawet paradoksalnie czasem może być lepsze, bo po prostu jeździ się nim wygodniej, jest bardziej poręczne, bardziej zwrotne, ma krótszy rozstaw osi. No wydaje mi się, że w bardzo wielu sytuacjach będzie zupełnie wystarczającym samochodem. Co ważne, ma 500-litrowy bagażnik, to jest wystarczająca pojemność. 4 dorosłe osoby o moim wzroście są w stanie zająć tutaj miejsca i wygodnie podróżować. No w tej wersji, którą tutaj mam, która bardzo mi się podoba, mam oczywiście bardzo bogate wyposażenie, jasne drewno, jasna skóra, jasne plastiki. To jest konfiguracja, która mi się niezwykle podoba i taki samochód bardzo chętnie bym widział u siebie w garażu. No, ale tutaj trzeba powiedzieć o cenie. Ten model testowany kosztuje 100 tysięcy więcej niż model bazowy, który zaczyna się od 200 niecałych 30 tysięcy. Tutaj jest 340 do zapłacenia. Nie rozmawiajmy może za dużo o cenie, bo to są samochody tej klasy, nie zawsze są rozpatrywane, znaczy kupowane ze względu na niską cenę czy atrakcyjną cenę, tylko ze względu na to, co oferują, jak wyglądają, jak są wykończone, jak pachną, jakie są w dotyku. Tutaj nie ma się czego wstydzić.
Jest bardzo przyjemnie, bardzo cicho, bardzo komfortowo. Mamy świetne audio. Ciężko jest mi coś zarzucić temu autu, a pamiętajcie, że nie jestem wielkim fanem SUV-ów. Mimo to XC60 bardzo mi się podoba i uważam, że to jest to bardzo fajny samochód. No i mam kilku konkurentów, do których mógłbym to Volvo porównać, którzy moim zdaniem wypadają przy nim blado. Jacy to konkurenci? Może kiedyś tą informacją się z Wami podzielę, a na razie to wszystko. Pozdrawiam, do zobaczenia.